Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiemy sobie o badaniu krzywej cukrowej. Właśnie wróciłam od mojej pani ginekolog, jestem na bieżąco, także póki pamiętam, od razu Ci opowiem, jak to wygląda. Jest to badanie obowiązkowe, które należy wykonać w ciąży między 24 a 28 tygodniem. Jest to badanie obowiązkowe, na pewno na poprzedniej wizycie, jak będziesz koło 16, już koło 16, 18, 20, nie wiem jak tam wypadają Ci te wizyty, na pewno Twój ginekolog Cię o tym poinformuje, że na następny raz będziecie robić tą próbę. No i co, dostajesz termin, przychodzisz rano. W pierwszej ciąży pamiętam, że musiałam być na czczo. Tutaj wcześniej panie mi powiedziały, że mogę zjeść takie bardzo lekkie śniadanie, nie na słodko, nie za dużo, coś lekkiego mogę sobie zjeść. No i tak też zrobiłam, bo ogólnie to bym nie wytrzymała <laughs> chyba bez śniadania do godziny 8. No i co, przychodzicie, jeżeli mieszkacie w Niemczech, to nie musicie brać ze sobą nic, nie musicie w aptece wcześniej kupować właśnie tego cukru, czy nie wiem jak to się nazywa, tej dawki. Natomiast czytałam, że w Polsce wcześniej trzeba sobie właśnie to kupić. Ale jak mieszkacie w Niemczech, to bez obaw, o nic nie musicie się martwić. Przychodzicie, pani daje Wam do wypicia taką szklankę, 300 ml, w niej jest 75 gram cukru. No i co, pijecie i czekacie. Godzinę czasu musicie wziąć ze sobą. I pamiętajcie też, że w czasie tej godziny nie można wykonywać za dużo ruchów, także nie planujcie sobie, że sobie pospacerujecie albo w międzyczasie skoczycie na zakupy, jeżeli macie coś po blisku, bo nie można. Trzeba po prostu siedzieć i czekać. Czekać na pobranie krwi po tej godzinie. No i cóż, i tyle. Idziecie oddać krew i tak wygląda ta próba <laughs> cukrowa, nieskomplikowana. I to jest ta pierwsza. Pamiętam w pierwszej ciąży, jak byłam, to ta próba wyszła mi ok, natomiast później któregoś dnia w moczu wyszedł mi cukier. Teraz z biegiem czasu chyba wiem dlaczego, bo ja normalnie powinnam, dostawałam zawsze tam probówki i powinnam mocz oddawać rano, a tego dnia zapomniałam i oddałam przed samą wizytą koło 11 i byłam po śniadaniu, które było słodkie. I właśnie jak oddawałam mocz tam na miejscu już, chyba nawet probówki zapomniałam, a na miejscu, albo jak już z tej godziny to wyszedł cukier, no i pani powiedziała, że musimy zrobić tą próbę cukrową drugą. No i to wtedy ta druga próba cukrowa wyglądała już tak, że musiałam zabrać ze sobą 2 godziny, czyli piłam ten cukier.
Czekałam godzinę, były badania i później znowu jeszcze godzinę i znowu były badania. To jest po to właśnie, ogólnie to badanie jest po to, żeby wykluczyć albo potwierdzić cukrzycę ciążową, dlatego jest bardzo ważne. No, tak więc tyle o próbie cukrowej. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, kolejne tematy, to oczywiście zapraszam do komentowania, do kontaktu, sobie opowiemy. Jeżeli te informacje są w ogóle dla Was istotne, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żebyście były na bieżąco, bo będą za chwilę następne odcinki. Jeżeli Wam się podobało, to łapka w górę. No i cóż, pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć!